No, grudzień to jest niezwykły miesiąc w siłach zbrojnych, w wojsku, w Agencji Uzbrojenia, we wszystkich naszych jednostkach, w polskim przemyśle zbrojeniowym. No to jest miesiąc, który przynosi wiele owocnych inicjatyw, bardzo dobrych kontraktów, które podpisujemy, uruchomienia systemu, tak jak systema, system Wisła, dobrych zakupów w polskim przemyśle zbrojeniowym i u naszych sojuszników. W tym tygodniu Rosomaki, wczoraj z fabryką broni Łucznik podpisana umowa na groty, na wisy, na granatniki podwieszane, na wszystkie, cały ten sprzęt, który jest bardzo potrzebny. Wcześniej drony, remont kas. To wszystko pokazuje, jak intensywnie działamy, jak intensywnie gospodarujemy gigantyczny, największy w historii budżet. Bezpieczeństwo i gospodarka. To się spotyka po raz kolejny w Ministerstwie Obrony Narodowej. Inwestujemy w polską armię, kupując u polskich przedsiębiorców. Realizujemy nasze zadanie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i dajemy coraz to bardziej nowoczesne sprawy, nowoczesny sprzęt. Dzisiaj nie będzie przyziemnie, dzisiaj będzie kosmicznie. Dzisiaj udajemy się w tą domenę, w tą przestrzeń, która jest przyszłością, którą będziemy rozwijać. Podjęliśmy decyzję o budowie wojsk dronowych, komponentu medycznego, ale też rozwoju zdolności w kosmosie. Operacyjnych, obserwacyjnych, w każdym wymiarze. Przyszłość należy do tej przestrzeni, do działań w tej przestrzeni, do przygotowania do działań w tej przestrzeni. Dlatego dzisiaj podpisana umowa dotycząca czterech satelit w programie Mikroglob staje się niezwykłym osiągnięciem polskich sił zbrojnych, poszerzenia możliwości, zwiększenia operacyjności, obrazowania, które jest absolutnie konieczne do działań taktycznych, operacyjnych, działań, które już przeprowadzamy w naturalnym środowisku. Wojna na Ukrainie bardzo dobrze to pokazała. My możemy korzystać, bo mamy dobre relacje z naszymi partnerami z Włoch, z Francji, od których korzystamy z obrazowania satelitarnego, ale to jest za mało. Polska musi mieć własne zdolności. Od początku, kiedy z panem ministrem Tomczykiem przyszliśmy do resortu, bo on się bezpośrednio tym zajmuje, pan generał Górka, odpowiedzialny właśnie za tą przestrzeń, również kosmosu w Ministerstwie Obrony Narodowej, podjęliśmy działania związane z przyspieszeniem, z aktualizacją i ze zrealizowaniem czegoś, co jest ambicją od wielu, wielu pokoleń.
można powiedzieć, od wielu, wielu lat, zdolności operowania, obrazowania w kosmosie. Polska jest do tego gotowa. Umowa zawarta dzisiaj jest o wartości ponad pięciuset pięćdziesięciu milionów złotych, ponad pół miliarda złotych inwestycji w cztery mikrosatelity, które posiadają odpowiednie sensory zarówno do obrazowania w świetle widzialnym, jak i w podczerwieni. Co zasadne jeszcze i bardzo ważne, te pieniądze, które wydajemy, inwestujemy w działania na rzecz obraz-, obrazowania przez polskie satelity, to są pieniądze z Krajowego Programu Odbudowy. To jest ważne, że inwestujemy i zagospodarowujemy te środki, które są w ramach środków z Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, rzecz kluczowa. Rozwijamy to w oparciu o polskich przedsiębiorców, o polskie firmy. Firma, która dzisiaj podpisała z Agencją Uzbrojenia, jest niedaleko stąd, bo mieści się siedziba w Piasecznie. Firma Krotech daje szansę na takie bardzo pozytywne rozwinięcie zdolności obrazowania. Bardzo się cieszę, że to jest właśnie polska firma, która pokazuje, jak ważna jest innowacja, jak ważna jest ta przestrzeń, która do tej pory no, była może niedoceniana, może nie zwracano na nią tak dużej uwagi, a ona jest przestrzenią przyszłości. Bez zdolności obrazowania z kosmosu nasze oczy nie będą tak uzbrojone, nie będą tak efektywne, jak powinny być. Bardzo serdecznie dziękuję założycielom, tym, którzy prowadzą firmę, którzy działają w tej przestrzeni jakże potrzebnej. Dziękuję Agencji Uzbrojenia na ręce pana generała Kuptela, dziękuję bardzo całemu departamentowi na czele z panem generałem Górką, dziękuję panu ministrowi Tomczykowi, który nadzoruje te działania właśnie infrastruktury kosmicznej, nowych technologii, też sztucznej inteligencji, nad którymi pracujemy. Przypomnę, przyjęliśmy we wrześniu tego roku strategię rozwoju sztucznej inteligencji w Wojsku Polskim do roku dwa tysiące trzydziestego dziewiątego. To wszystko udowadnia, że dla nas nie ma rewirów niedostępnych, że Wojsko Polskie, Siły Zbrojne, Ministerstwo Obrony Narodowej będą inwestować wszędzie tam, gdzie zwiększa się zdolność do działania, do operowania. Ta kompatybilność różnych systemów, bo to nie tylko przecież satelity, ale to też cała obsługa naziemna tych satelit i system przetwarzania danych, bo umowa opiewa na wszystkie te działania w tym obszarze. Bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy przyczynili się do zawarcia tego kontraktu. Dziękuję również panu ministrowi Bejdzie, który nadzoruje działania Agencji Uzbrojenia i wszystkim tym, którzy wytwarzają najlepsze produkty. Podbój kosmosu, działania na rzecz zwiększenia operacyjności polskich wojsk Informacji, obrazowania, systemu przetwarzania danych stają się faktem. Polska wchodzi w kolejny etap rozwoju swoich sił zbrojnych.